Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem GTA San Andreas DYOM - Misje Projektantów. Dzisiaj będę dla was miał misję od autora, który jeszcze nie pojawił się w mojej serii. A będzie to misyjka w klimacie Resident Evil, czyli coś już chyba dosyć znajomego, szczerze mówiąc, na moim kanale. I stworzył on dla nas misję pod tytułem Koszmar. Koszmar, które jest chyba historyjką małą, podzieloną w tym momencie na trzy części, prawdopodobnie być może, tak myślę, że pozostałe części są w tym momencie tworzone. Jednak my zajmiemy się tylko pierwszą częścią tej misji, czyli tą właśnie misją Koszmar, bez tego znaku rzymskiego. Autor mi również wspomniał o tym, że nie mógł grać tutaj audio. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Pisałem również maila do tego autora, nie dostałem żadnych wyjaśnień, więc tak naprawdę nie wiem, dlaczego go nie ma. Więc to autor musi mi wyjaśnić. Również autor mi pisał o tym, że podobno tutaj są dwa skiny wgrane, ale w e-mailu nie dostałem żadnych skinów i w nawiasie mi napisał, że być może będę musiał w te skiny wgrać. To ja nie rozumiem, szczerze mówiąc, tego również, więc tutaj też bym prosił o wyjaśnienia jakieś. Pisałem do tego autora, nie wiem, co się dzieje, więc czegoś takiego, to znaczy audio i generalnie skinów nie będzie w tej misji. Dobra, myślę, że tyle tytułem tak naprawdę wstępu. Misja rozegra się na tych właśnie nietypowych terenach, chociaż one w sumie się już niedawno pojawiły, z tego co pamiętam, właśnie u misji Mimi Lola, już sobie przypominam, mistyczna przygoda, dobra. Ale teraz już przejdźmy do koszmaru, a zatem do roboty. Autorstwa Atletico. Kurwa, co jest? Brak paliwa? Cholera. Ja pierdolę, co ja teraz zrobię na tym zadupiu? Tu nawet nikogo nie ma. W pobliżu widzę jakąś farmę. Może ktoś pozwoli mi się zatrzymać na noc. Zabiorę jeszcze coś z auta, w razie co. Podejść do bagażnika. Dobrze, że zawsze mam ze sobą jakąś broń i zapas wody. No to zajrzę na tą farmę. Nie będę tu siedział do rana. Udaj się na farmę. Dobra, udamy się i to szybko. No i dobra, spoko. Widzę, że jest totalna pustka. Ogólnie. Dzikie tereny. Dobra, zobaczmy w takim razie, co się dzieje. Tam jakiś traktorek widzę, że przejeżdża. <laughs> Dobra, zapukajmy w takim razie do drzwi. Żadnej broni nie mam. 9:00 nad ranem akurat się zbliża. I zobaczmy, co się dzieje. Dobra, zapukajmy w takim razie. Dzwonek do drzwi. Dryń. Jest środek nocy. Potrzebuję pomocy. Mógłbym wejść? Proszę. Wejdź.
Dzień dobry, dziękuję, że mnie pan wpuścił. Właśnie jechałem do mojej matki, ale pech chciał, że skończyło mi się paliwo. A widziałem tą farmę i pomyślałem, że może tu znajdę pomoc. Dobrze, nazywam się John. Rozgość się w domu. Dziękuję, ja nazywam się Leon. W takim razie ja idę spać, Leon. Dobrej nocy. Dziękuję bardzo, pomógł mi pan bardzo. A więc co cię tu sprowadza, młodzieńcze? Drobiazg, tylko nic nie podpierdol, do jutra. Spokojnie, nic nie ukradnę, dobranoc. No to czas spać. Tutaj autor chyba mi pisał o tym problemie, ale tutaj wydaje mi się, że jest źle skonstruowany w ogóle ten moment. Dlatego tak to wygląda, dlatego jakoś te zdania nie pasowały do siebie, tak zamienione zostały miejscami. Dobra, już sobie to przypominam. No dobra, zobaczmy. Ach, pojebany dzień. Krzyk. Kurwa, co jest? Idę to sprawdzić. Sprawdź sypialnię mieszkańców. O kurwa. Uciekaj! Szybko! Kurwa, co tu się stało, John? Powiedziałem uciekaj do cholery! Dźwięk piły. O ja pierdolę. Chodź tu, kurwo. Dźwięk piły. Jezu Chryste. No i jest gwiazda. Zabij bydlaka. No dobra, <laughs> no to w takim razie zaczynamy. Widzę, że trochę ma życia nasz przeciwnik. Ale my mamy taką fajną broń, że <laughs> będzie można ją powalić bez problemu. Nic nam nie zrobi tą piłą łańcuchową, nie ma co. Dobra, no to może tak się z nią pobawmy. <laughs> Szkoda, że noża nie ma, bym chętnie ją skasował. No ale trzeba jakoś tak to robić. Coś tu kombinować. Dobra. Widzę, że chyba długo to nie potrwa, ale może jeszcze coś zrobi. W każdym razie coś próbuje. Tutaj <laughs> polepszyć swoją sytuację. Próbuję, ale nic jej to nie da. Dobra, już wpakowałem w nią, to znaczy, no będzie to 30 pocisków, nieźle. Akurat 30 pocisków. Spierdalam stąd.
O kurwa. Boże, co za pojebany sen. Nigdy więcej. Resident Evil Koszmar. Ciąg dalszy nastąpi. Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku, przechodzimy sobie zatem do drugiej części tego odcinka. No dobrze, czas na podsumowanko tej misji i zacznijmy sobie tutaj od nielicznych plusów. Pierwszy dla mnie plus, no próba jednak stworzenia jakiejś opowieści ciekawej, wymyślenia jakichś takich postaci. To mi się w sumie podobało. Była tutaj próba stworzenia czegoś własnego, jakiejś historyjki, opowieści. Ja akurat jestem taką osobą, która docenia coś takiego. Kolejna sprawa, no wybranie jednak lokalizacji, mimo że się przewinęła w sumie niedawno ta miejscówka, to w sumie nadal to są dzikie tereny, rzadko się przewijające. Mogę to również docenić tak naprawdę. Lepsze to niż Los Santos tak naprawdę, czy San Fierro. Te tereny bardziej mi tutaj podeszły ogólnie. Kolejna sprawa, klimat w sumie był nawet całkiem ciekawy. Była mgła, było całkiem mrocznie, nic tutaj nawet nie jeździło, więc ogólnie tutaj było czuć, że było to coś takiego niecodziennego. No i w misji było całkiem sporo przerywników, dialogów, cutscenek. To jest akurat największy plus tej misji, tak naprawdę od początku do końca. Mogę wsumować tak naprawdę z wprowadzeniem, że tak to ujmę. W ciągu całej misji tak naprawdę się to przewijało. I jeżeli chodzi o plusy tej misji, to już jest dla mnie wszystko. Przejdźmy sobie teraz do drugiej sprawy. A zatem jeżeli chodzi o minusy, to ja tutaj wychwyciłem ogromną ilość błędów. No i zaczynajmy tutaj od początku. Pierwszy błąd się pojawia już na początku, jest teleportujący się nasz pojazd. Jest on filmowany właśnie gdzieś w tym miejscu. No i jest druga cutscenka. Na początku tej drugiej cutscenki można właśnie zauważyć przez małą sekundkę taką, jak ten samochód właśnie się przenosi z miejsca na miejsce. No i to jest niestety błąd. Ten samochód powinien podjechać, a nie powinien się przenosić, teleportować. Kolejna sprawa, taka bardziej dodatkowa, ale dzięki temu misja by wyszła lepiej. Zanim generalnie doszłoby do ukazania, że paliwo nam się skończyło, to można było jeszcze zrobić więcej cutscenek, które by ukazywały, jak podróżujemy tym autem właśnie po tych terenach nietypowych. To naprawdę umieścić ciekawe obiekty, jakieś zaprogramowane pojazdy, jakieś inne pojazdy. No coś tutaj można byłoby fajne kamerki generalnie zmontować na tej całej trasie. I to by zdecydowanie tutaj podziałało na plus, właśnie zwłaszcza jeszcze w tym klimacie, więc szkoda, że autor się do tego ograniczył tylko do zatrzymania auta. Jeszcze przedtem parę cutscenek bym tutaj generalnie wpakował i dopiero potem bym przeszedł generalnie do zakończenia się paliwa w naszym zbiorniku, że tak to generalnie tu ujmę.
Teraz przechodzimy do kolejnych drobnostek. No to kiedy nasza postać wspomina o tej farmie, no to ta farma powinna być ukazana albo cutscenka powinna nam pokazywać, że nasza postać się patrzy w stronę generalnie tego budynku, bo ona była odwrócona bardziej w tą stronę, a nie w stronę tej farmy, więc to było dla mnie odrobinkę dziwne. Kolejna sprawa jest taka, że są liczne błędy w pisowni dialogów. Zdania po znaku zapytania pisze się z dużej litery, polecenia się pisze z dużej litery, brakuje wielu znaków zapytania w wielu momentach i przecinków. I to są poważne błędy, na które trzeba zwracać uwagę. Jednak jakiś poziom te dialogi trzymały, nie mogę powiedzieć, że one były aż tak źle napisane, bo tutaj widać, że autor trochę się w tym postarał, muszę przyznać, ale trzeba jeszcze trochę nad tym popracować, by to wszystko wyglądało jeszcze lepiej. Kolejna sprawa, punkty kontrolne. Jeżeli wchodzimy w punkt kontrolny, to potem powinien być teleport gracza, aby po prostu nie zepsuć następnej cutscenki, na przykład przeszukiwania bagażnika. Tutaj kolejny jest taki punkt kontrolny, gdzie idziemy zadzwonić właśnie do tych drzwi, to tutaj znowu jak wejdziemy krzywo i nie będzie teleportu tego gracza, no to znowu ta cutscenka tak dziwnie będzie wyglądała. Ale to jest tylko drobnostka, bo akurat na to się tutaj aż tak bardzo nie dba. Przechodzimy do kolejnych drobnostek. Był tutaj drobny błąd z modyfikacją ilości życia. Powinien być ten pasek generalnie życia cały zapełniony, albo właśnie powinniśmy mieć ilość życia no 100, czyli taką jaką widzicie teraz tak naprawdę w prawym górnym rogu. Więc tutaj jest również taki drobny błąd. Umieściłbym więcej właśnie obiektów, pojazdów. I to nie tylko na tej drodze asfaltowej, również w pobliżu właśnie tej drogi, w pobliżu właśnie takiej, chyba, czy to jest jakaś droga polna, czy nie wiem jak to nazwać generalnie. Generalnie na całym obszarze tej farmy również można było jakieś obiekty zmajstrować, pojazdy, aby te wszystkie mapki jeszcze lepiej się tutaj prezentowały. Ale one tak naprawdę służyły tylko do tego, by po nich spacerować, więc to jest też dla mnie drobnostka, bo to nie była tak naprawdę mapa bitewna, bardziej żeby wytworzyć dodatkowy klimat. Więc to jest taka tylko tak naprawdę dodatkowa sprawa. Kolejna sprawa drobna, która przykuła moją uwagę, no to jedna cutscenka poinformowała nas generalnie, że z bagażnika wyciągamy zapas wody i zapas amunicji do pistoletu, czy zapas pistoletu. Jednak w czasie podróży generalnie do tego mieszkania, no to nie możemy wyciągnąć pistoletu i to ma dla mnie odrobinkę mało sensu. I powinno to zostać wyjaśnione, bo powinniśmy móc właśnie wyjąć generalnie ten pistolet. Kolejna sprawa, no to kiedy nasza postać generalnie dzwoni do drzwi, no to powinna mieć animację, że rzeczywiście dzwoni, a ona wygląda tak, jakby nic nie robiła. Więc tutaj jest również taka drobna sprawa. Jednak teraz przejdziemy sobie do poważnego błędu tej misji. Mieszkaniec mówi generalnie, że jest środek nocy, a przecież widać wyraźnie, że misję zaczynamy gdzieś o 8 nad ranem. No pod to mieszkanie tak naprawdę dochodzimy o 9 nad ranem, no to 9 nad ranem nie jest środkiem nocy. I to również ma tak naprawdę wpływ na dalsze momenty tej misji, ponieważ tam właśnie była mowa o tym, że będziemy spać właśnie w środku nocy, a skoro są już takie poranne godziny, no to te dialogi trochę nie mają sensu. Więc takich spraw trzeba generalnie w tym przypadku było pilnować.
Teraz przejdźmy sobie do kolejnych szczegółów w interiorze. Od razu wam mówię, że to nie jest ten sam interior generalnie, który pojawił się w misji, ale autor nie wysłał mi właśnie tego swojego dzieła w trybie edycji, no i też za dużo jest tych interiorów do przeszukiwania, więc omówię to po prostu na przykładzie tego interiora, ale myślę, że nie będzie żadnego problemu. A zatem jeżeli chodzi generalnie o momenty w tym interiorze, no to były takie dwie jednakowe animacje w czasie rozmowy z tym farmerem, a później właśnie w czasie, gdy ten farmer chyba ze swoją żoną tam leżeli właśnie na podłodze. I to tak troszeczkę niejako się prezentowało i można było wprowadzić w tym miejscu właśnie jakąś dodatkową generalnie różnorodność. Kolejna sprawa. Jest tutaj właśnie pomieszana tak naprawdę cutscenka, która utrudnia w ogóle zrozumienie trochę tego dialogu z tym farmerem. Autor mi pisał, że po prostu jedna cutscenka tak jakby sama się przestawiła na środek. No to według mnie jest to mało prawdopodobne. Ja musiałbym zobaczyć właśnie w ten moment w trybie edycji i wydaje mi się po prostu, że autor po prostu złej kolejności po prostu ustawił te cutscenki po prostu, ale nie jestem tak do końca tego pewien. Fakty są takie, że tego momentu nie da się po prostu zrozumieć. No i abym mógł sprawdzić ten błąd dokładniej, no to potrzebowałbym tutaj wejść do trybu edycji tej misji, a takiej możliwości w tym momencie tutaj niestety nie mam. Jeszcze na początku tej pierwszej tak naprawdę cutscenki w tym interiorze to jedna właśnie z tych kamer przenikała w brzydki sposób generalnie przez jednego z aktorów, więc takich rzeczy również należy unikać generalnie na przyszłość. Oraz był właśnie zdublowany również aktor w tej cutscence tak naprawdę, w tym czasie tego dialogu z farmerem się pojawił zdublowany aktor, więc tutaj jest błąd prawdopodobnie w skonstruowaniu, myślę, że to ma właśnie wpływ również na to przestawiony na ten dialog. To ma z tym związek właśnie, ale jak mówię, potrzebowałbym trybu edycji właśnie, żeby to dokładniej sprawdzić. Przechodzimy do kolejnych szczegółów. Po tym dialogu właśnie z tym farmerem otrzymaliśmy według mnie zbyt przesadzoną ilość amunicji do naszego pistoletu. Zmniejszyć i to naprawdę do minimum, zdecydowanego minimum. Byłoby to bardziej realistyczne, no i jeżeli pojawiłaby się jakaś akcja, no to też to powoduje dodatkowe myślenie, więc to też jest bardzo fajny trik, który można generalnie tutaj już dzisiaj wykorzystać. Kolejna sprawa. Autor mi wspomniał, że nie mógł z jakiegoś powodu wgrać audio, nie dostałem żadnej odpowiedzi na e-mailu, co się takiego stało. Jednak dla mnie to nie zmienia też faktu, że można było wprowadzić dźwięki piły łańcuchowej, tego krzyku, no i również jakąś przyjemną melodyjkę, która by pasowała generalnie do tej misji. Ale niech autor generalnie też może napisać, w czym był tak naprawdę problem i żebyśmy mogli go rozwiązać i żeby następnym razem go nie było. To, że dzisiaj się zdarzył, no to nie znaczy, że się może zdarzyć generalnie po raz kolejny. Więc tutaj również już tutaj przed tym przestrzegam. Kolejna sprawa, no dostaliśmy również nieskończoność amunicji potem do pistoletu, chyba po obudzeniu się, czy po tym jak zeszliśmy z tego fotela, z tej sofy tak jakby, więc tutaj jest powiększająca się amunicja tak naprawdę. Kolejna sprawa, już kiedy wchodzimy tak naprawdę do tej sypialni, tych dwóch postaci, no to nasza postać właśnie słyszy tą piłę łańcuchową, to moim zdaniem, kiedy ona właśnie słyszy tą piłę łańcuchową, no to powinna jakiś odruch zrobić generalnie w stronę drzwi, że coś jest nie tak, albo można było właśnie dać zbliżoną kamerkę na jego twarz i to również by efektownie wyszło akurat w tej sytuacji, ale to też jest taka drobnostka. Niestety taki bardziej poważniejszy błąd, drzwi się otwierają, tak naprawdę to by symbolizowało właśnie, że ten przeciwnik z piłą łańcuchową wychodzi właśnie do nas, no ale potem tak naprawdę się teleportuje na ten korytarz, więc coś tutaj nie działa, no i on się odrobinkę tak znikąd według mnie pojawia. Kolejna sprawa, która jest tak naprawdę sumą takich szczegółowych błędów, ale nie da się ich tak naprawdę zauważyć na pierwszy rzut oka, muszę przyznać. Nie zawsze da się to wykryć, ale ja to wykryłem w czasie tak naprawdę drugiego testowania misji. O co chodzi? Punkt kontrolny jest generalnie ustawiony na początku, wejście do tej sypialni po usłyszeniu tego krzyku za blisko tych drzwi, bo jeżeli wbiegniemy tak naprawdę w ten punkt kontrolny, to możemy właśnie, wystarczy, że otworzyć te drzwi odrobinkę, to wtedy nie będzie właśnie tych mieszkańców jeszcze w tym pomieszczeniu, oni się dopiero pojawiają na czas tej cutscenki, oni powinni już tutaj być w czasie, gdy dostajemy to polecenie udania się w to miejsce. Kolejna sprawa jest taka, jeżeli otworzymy te drzwi, uchylimy je odrobinkę, to będzie widać zdublowaną naszą postać, więc to również jest taki generalnie błąd. No i na czas również walki generalnie z tym przeciwnikiem z piłą łańcuchową zostali ukryci z jakiegoś powodu w ogóle ci mieszkańcy. Oni znikli, nie wiadomo z jakiego powodu, więc takich spraw również trzeba właśnie tutaj pilnować. Jeżeli chodzi o walkę z tym przeciwnikiem naszym, no to znikąd dostaliśmy tak naprawdę 1000 amunicji do shotguna. Po pierwsze znikąd, a po drugie znowu jest to przesadzona ilość amunicji, więc również takich błędów według mnie należy po prostu unikać na przyszłość. No walka z tym przeciwnikiem jest szczerze mówiąc nudna i mało realistyczna. Wpakowałem w niego 30 pocisków chyba do shotguna. Było to strasznie mało realistyczne, nudne, monotonne. Skrócić to zdecydowanie, uatrakcyjnić generalnie o jakieś ciekawe efekty, ale nie tworzyć takich długich walk generalnie, bo to tylko przedłużało misję zbędnie według mnie. W tym momencie było również właśnie określenie, polecenie chyba zabij bydlaka czy coś takiego, no to my walczyliśmy z kobietą, więc to określenie tak średnio tutaj pasuje, ale ja mam też podejrzenie, że właśnie brakuje tutaj skinów jakichś, ale autor nie przesłał mi żadnych skinów. Jest również to pytanie, czy być może będziesz musiał wgrać skiny, skoro ja tych skinów nie mam na e-mailu, więc ja tego momentu właśnie nie rozumiem i chciałbym właśnie uzyskać wyjaśnienia jakieś, a ich nie uzyskałem, więc szczerze mówiąc właśnie tutaj coś tutaj według mnie właśnie nie gra z tą misją. No i jeszcze pojawiły się gwiazdki poszukiwania, no to akurat tutaj myślę, że nikt nas nie widział w ogóle. Policja również myślę, że do klimatu akurat tej misji średnio tak naprawdę pasuje w tym przypadku, więc te gwiazdki nie powinny się pojawić. Ale policja w ogóle tutaj nie weszła, jest ona praktycznie niewidoczna, więc to jest oczywiście tylko drobna drobnostka.
Przejdźmy sobie jeszcze do ostatniej cutscenki. Tutaj właśnie był moment, że nasza postać chyba miała koszmar w czasie, gdy spała. Ta animacja pierwsza właśnie na to wskazywała. No i koszmarem właśnie jest chyba ta misja generalnie, którą rozgrywamy. No i przebudzamy się, no i potem chyba znowu zasypiamy i według mnie nie powinniśmy mieć znowu takiej animacji, jakby nasza postać się trząsła w łóżku, ponieważ no ten koszmar już minął, więc chyba na spokojnie możemy tutaj zasypiać. Więc ta animacja zmieni się na bardziej taką spokojniejszą w łóżku, że tak to ujmę. No i również nie rozumiem generalnie tego momentu, dlaczego znowu ta postać z piłą łańcuchową się tutaj pojawia znikąd tak naprawdę, bo to widać na kamerze. Też nie rozumiem, skoro ona pojawiła się tylko w tym śnie, to co ona robi przed naszym łóżkiem tak naprawdę w prawdziwym życiu. Tego momentu muszę przyznać, że nie zrozumiałem właśnie i to jest dla mnie dziwne. No i ostatnim błędem tej misji, no jest ona mało rozbudowana, czas jej przechodzenia to jest takie około 5 minut, można tutaj stwierdzić. Autor mi wspomniał na e-mailu, że misja jest krótka, bo to pierwsza część, no ale mi to nie zmienia dla mnie faktu, że 5 minut to jest za mało czas, żeby generalnie to mogło być czymś wyjątkowym i można było jeszcze bardziej to generalnie rozbudować. I dobrze, jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty do tej misji, to już byłoby na tyle. Czas przejść do końcowych słów. A zatem jeżeli chodzi o moje końcowe słowa, co ja tutaj mogę powiedzieć? No misja jest na podstawowym poziomie i zawiera w sobie tak naprawdę ogromną ilość błędów. Wiele błędów szczegółowych, ale również przewijają się tak naprawdę te poważne. Jest również wiele drobnostek. Jednak no z plusów odrobinkę tutaj zauważyłem, no ta misja też nie jest bezwartościowa. Jest ciekawy pomysł na jakąś opowieść tak naprawdę, więc to tutaj mogę docenić. Lokalizacja również jest według mnie całkiem ciekawa. Autor tworzy całkiem wciągające dyskusje. Jest tutaj próba stworzenia jakichś ciekawych dyskusji i również to mogę generalnie tutaj docenić. Ale jeżeli autor chce być lepszy, to koniecznie trzeba się skupić nad szczegółami, no i polecam obejrzeć naprawdę różne poradniki. Znajdzie się oczywiście na moim kanale. Jeżeli chodzi o tematykę tej misji, no po tytule ja muszę przyznać, że myślałem, że to będzie misja w klimacie apokalipsy zombie, jednak po rozegraniu tak naprawdę koszmaru części pierwszej, no to wydaje mi się, że to chyba nie jest jednak ta tematyka. Ale mogę się mylić, bo tak naprawdę do końca sam nie zrozumiałem tej tematyki tej misji, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Bo mogło to być również generalnie tak, że tutaj tak naprawdę chodzi o to, że nasza postać po prostu śpi i wcielamy się tak naprawdę w sen, tak naprawdę, co się dzieje w snach tej postaci. I to nawet jest całkiem ciekawy pomysł, ale nie jestem tak naprawdę pewien do końca, czy o to chodzi, bo jak patrzyłem sobie na początek drugiej części, no to ona nie ma właśnie wspólnego generalnie aż tak bardzo z tym, co się tutaj działo. Tak mi się przynajmniej tutaj wydaje. Ale mogę się w ostateczności mylić, ponieważ nie rozegrałem tak naprawdę jeszcze do końca tej misji. To są takie tylko wstępne tak naprawdę przemyślenia. Muszę przyznać, że naprawdę jedna z dziwniejszych misji tak naprawdę, jaką przyszło mi oceniać. Ja oczekuję od autora naprawdę kilku wyjaśnień.
O co chodzi tak naprawdę z audio dokładnie, w czym są problemy, żeby takie coś się nie pojawiło na przyszłość, żebyśmy to rozwiązali po prostu. Skiny, czy są rzeczywiście do wgrania, a jeżeli są do wgrania, to proszę mi je przesłać na maila, bo ja nie miałem czego tak naprawdę wgrać, więc dlatego one się dzisiaj tutaj nie pojawiły. No i również, jeżeli miałbym wyjaśnić właśnie, co się stało właśnie w środku tej dyskusji, w tej misji, to potrzebowałbym właśnie tej misji w trybie edycji, aby wyjaśnić właśnie, co poszło tam nie tak. Jeżeli macie jakieś ciekawe rady dla tego twórcy, dawajcie znać o tym w komentarzu, no i możecie też napisać, co o tym tak naprawdę sądzicie. No dla mnie misja nie do końca da się ją zrozumieć, ale stoi na słabym poziomie i podstawowym. Ale nie każdy jest mistrzem na początku. Jeżeli autor wyciągnie wnioski, z pewnością może być jeszcze z pewnością dobrym projektantem i tego mu oczywiście życzę. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie. Życzę wam spokojnej nocy, trzymajcie się, cześć.